Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj buraczki zasmażane z jabłkiem. Klasyczne danie, właściwie dodatek do dań głównych. Bardzo prościutkie w przygotowaniu. Jedynym problemem, przynajmniej to jest rzecz, której ja bardzo nie lubię, to jest obranie buraków. No niestety trzeba przez to przebrnąć, a potem już wszystko idzie naprawdę bardzo sprawnie. Przepis i składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak przyrządzam te pyszne, no i zdrowe buraczki. Zapraszam.
Ugotowane i wystudzone ziemniaki obieram teraz ze skórki. Ja, żeby nie pobrudzić sobie rąk, obieram je pod cieniutkim strumieniem bieżącej zimnej wody i żeby nie być gołosłownym, widać, że ręce wcale w ogóle nie są czerwone od tych buraków. Może tylko leciutko zaczerwienione są kciuki. Natomiast jest to bardzo fajny sposób. Obrane buraki są gotowe do dalszego etapu. Gotowane buraki można teraz zetrzeć na tarce o drobnych oczkach. Ja jednak bardzo nie lubię ścierać buraków i dlatego pokroiłam moje na mniejsze kawałeczki. Przełożę je teraz do blendera i bardzo drobno zmiksuję. I gotowe. Aby buraczki łatwiej było zmiksować, dodałam do nich jakieś sto mililitrów wody i teraz przekładam je do garnka. Ale najpierw w tym garnku roztopię nieco masła. W garnku rozgrzewam łyżkę masła. Dokładnie je roztapiam, oczywiście uważając, aby się nie przypaliło. Do masła dodaję dwie łyżeczki mąki i robię zasmażkę. Kiedy zasmażka już jest jasna i pachnąca, dodaję do niej buraki i szybko mieszam. Najlepiej rózgą, aby z zasmażki nie zrobiły się kluseczki. Ja dolałam jeszcze odrobinę wody, jakieś pięćdziesiąt mililitrów może. Dzięki temu buraczki mają taką bardziej aksamitną konsystencję. Zostawiam je teraz na małym ogniu, aby się chwilkę pogotowały, a sama zetrę jedno jabłko. Co jakiś czas buraczki mieszam, oczywiście, aby się nie przypaliły. Jabłko ścieram na tarce o drobnych oczkach. Mam tutaj jedno całe jabłko i teraz razem z sokiem dodaję je do buraczków.
Wyłączam grzanie i doprawiam je do smaku. Sól, odrobinka czarnego pieprzu. Można także dodać ząbek czosnku przeciśnięty przez praskę bądź drobniutko posiekany. Ja w tej wersji jednak nie dodaję. Natomiast dodam łyżkę naturalnego jogurtu. Dzięki niemu buraczki nabrały takiej fajnej buraczkowej barwy oraz dostały takiego fajnego smaczku. Ja dam jeszcze odrobinkę soli oraz odrobinkę cukru, jakieś pół łyżeczki może. I gotowe. Takie buraczki to świetna przystawka do wszelkiego rodzaju dań mięsnych. Szczególnie świetnie pasują do mięs w sosie bądź różnego rodzaju pieczeni. Podaję je oczywiście na ciepło, ale przyznam, że ja lubię je także na zimno i wówczas dodaję do nich odrobinkę chrzanu, nadając im smakowo ton trochę zbliżony do ćwikły. Są naprawdę smaczne, mam nadzieję, że Wam również posmakują i gorąco zachęcam do wypróbowania.